Cześć, ja się nazywam Ania Migala i dziś rozmawiam z doradczynią Centrum OPUS Magdą Korczyk-Waszak o pakietach na rozwój ekonomiczny. Cześć Magda.
Cześć.
Magda, może na sam początek powiedz nam, co to jest pakiet na rozwój ekonomiczny i co dokładnie się w nim dostaje.
Pakiet na rozwój działań ekonomicznych to taki pakiet wsparcia w ramach Ośrodka Wsparcia Ekonomii Społecznej, w którym są wielorakie działania i taka szeroka oferta. Przede wszystkim udział w inkubatorze, który daje możliwość przetestowania swojego produktu lub usługi przez okres 6 miesięcy o wartości 1500 zł. Mikrowsparcie finansowe w kwocie 3,5 tysiąca na rozwój działalności ekonomicznej, w tym poczynienie jakichś zakupów, sprzętu, pomocy, które będą używane właśnie do tej działalności ekonomicznej. Wsparcie doradcy rozwojowego coacha przy budowaniu modelu biznesowego przez okres 10 miesięcy. Także wsparcie doradców specjalistycznych, prawnika, wsparcie księgowe i doradcy biznesowi. 8 szkoleń, webinariów, które mają wzmocnić potencjał grup i organizacji, przyszłe organizacje prowadzące działalność ekonomiczną. I to są takie webinary, które są skoncentrowane właśnie na poszerzaniu wiedzy z zakresu prawa, prowadzenia organizacji, podstaw finansowo-księgowych w organizacjach pozarządowych. Także zaprosimy na taką grę dotyczącą myślenia biznesowego, negocjacji, budowania partnerstw biznesowych. Będziemy mieć też webinarium na temat badania potrzeb i zarówno do działalności statutowej, jak i do działalności ekonomicznej w organizacji. Także będziemy mieć takie webinarium poświęcone wykorzystywaniu mediów społecznościowych do prowadzenia organizacji i prowadzenia biznesów w organizacji. No, będziemy też uczyć na innym szkoleniu, jak wyceniać swoje produkty i usługi oraz jedno z webinariów będzie na pewno poświęcone RODO, czyli temu, co jest bardzo ważne w kontekście chronienia wizerunku, przetwarzania danych osobowych, no, co jest oczywiście też niezwykle ważne w prowadzeniu biznesu. Oprócz tych webinariów będą też spotkania sieciujące, pozwalające poznać się wszystkim pakietobiorcom. Mikrowsparcie finansowe, to jeszcze dodam, to właśnie takie mikrowsparcie które może być przeznaczone zarówno na pokrycie kosztów rozwoju instytucjonalnego grupy nieformalnej lub organizacji, czyli na przykład szkolenia, kadry, zespołu, zakup sprzętu, o którym wcześniej wspomniałam, usługi promocyjne i marketingowe też mogą zostać pokryte z tego właśnie z tych środków i jeszcze na przykład na koszty realizacji pilotażowych działań, na przykład przeprowadzenia warsztatów.
Okej, super. A kto może aplikować w konkursie na pakiet na rozwój ekonomiczny?
Pakiet na rozwój działań ekonomicznych jest przeznaczony dla grup nieformalnych, które planują założyć organizację prowadzącą działalność ekonomiczną, ale także dla organizacji pozarządowych już działających, które planują swój dalszy rozwój i uruchomienie działalności ekonomicznej, zarówno gospodarczej lub odpłatnej.
Wspomniałaś trochę wcześniej o inkubatorze. Powiedz proszę, czy udział w nim jest obowiązkowy i z czym dokładnie wiąże się udział właśnie we wspomnianym inkubatorze?
W inkubatorze macie możliwość testowania swoich usług i produktów. To jest też czas, kiedy macie możliwość budowania oferty promocyjnej. W inkubatorze oferujemy Wam naukę tego, jak wystawiać faktury. Możecie stworzyć swoją wizytówkę na stronie internetowej, mieć też konto bankowe, na które będą spływać przychody z Waszej działalności ekonomicznej.
Świetnie. No to może teraz porozmawiajmy chwilę o modelu biznesowym, bo też to już tutaj padło. Co to jest model biznesowy, bo dla niektórych może to brzmieć przerażająco. No i ile trwa takie budowanie tego swojego modelu biznesowego?
Model biznesowy to taka układanka biznesu, czyli właściwie co sprzedaję, komu sprzedaję, za ile, w jaki sposób będę docierać do klientów, ile to kosztuje, czego lub kogo potrzebuję do tego, by z sukcesem sprzedać swój produkt lub usługę. Proces tworzenia modelu trwa 10 miesięcy, dlatego że jest to takie rzetelne narzędzie, w którym weryfikujemy pomysły i staramy się je jak najbardziej urealnić. Taka praca polega na spotykaniu się z doradcą rozwojowym lub doradczynią rozwojową i wypracowywaniu właśnie modelu, odpowiadaniu sobie na różne pytania, ponieważ ten model będzie właściwie fundamentem do stworzenia oferty biznesowej dla klientów.
Okej, a co to jest działalność ekonomiczna organizacji pozarządowej? Myślę, że też niektórzy nad tym terminem mogą się zastanawiać.
Działalność ekonomiczna to forma aktywności przynosząca dochód organizacji ze sprzedaży usługi lub produktu. I mamy dwojakiego rodzaju tą działalność ekonomiczną, do której będziemy zachęcać i zapraszać organizacje i grupy w pakietach. Działalność odpłatna pożytku publicznego to pierwszy typ, który nie podlega zgłoszeniu do KRS-u. Polega na pobieraniu opłat od odbiorców działań, na przykład uczestników warsztatów, do wysokości kosztów danego działania. Czyli działalność odpłatna, statutowa nie jest działalnością gospodarczą, nie może wiązać się z zyskiem. Może być realizowana jedynie w obszarze działalności pożytku publicznego i organizacji i musi bilansować koszty i przychody na zero w organizacji. Działalność gospodarcza natomiast już podlega rejestracji w rejestrze przedsiębiorców i właściwie może być prowadzona w dowolnym obszarze, niekoniecznie ściśle związanym z działalnością statutową. I zyski z działalności gospodarczej mogą być przeznaczane na działalność statutową organizacji, bo pamiętajmy, że działalność ekonomiczna jest tą, która ma wspierać, zawsze, zawsze wspierać właśnie działalność statutową i też cele społeczne, które będzie realizować organizacja.
Super. Też wspomniałaś, że w ramach pakietu dostaje się jakieś mikrowsparcie finansowe. Rozumiem, że można te pieniądze wykorzystać na jakieś zakupy. W takim razie może powiedz nam proszę, co można kupić w ramach tego pakietu.
W ramach pakietu można zakupić różne usługi i sprzęt, który będzie potrzebny do prowadzenia działalności ekonomicznej. Jeśli chodzi o sprzęt, to to może być sprzęt komputerowy, może być sprzęt służący do nagrywania, do montażu, rzutnik, różne sprzęty, które przydadzą nam się właśnie w prowadzeniu tych naszych działań. Mogą być to aparaty fotograficzne, w zależności od tego, jaki pomysł jest na biznes. Ale także z tych kosztów można pokryć zakup szkolenia, który wzmocni nasze kwalifikacje, pozwalające nam później prowadzić działalność ekonomiczną. Tutaj tylko dodam, że jeśli będziemy wykupywać taką usługę szkoleniową, to wszystkie firmy, które właśnie od których będziemy kupować tą usługę, muszą być zarejestrowane w rejestrze instytucji szkoleniowych. To jest bardzo istotna, istotna sprawa, żeby o tym pamiętać. Co jeszcze można kupić?
Jeszcze można na przykład wykupić jakąś usługę tworzenia identyfikacji wizualnej organizacji, logotypu, także pakiet jakiś promocyjny lub też materiały promocyjne, gadżety, roll-upy, takiego typu rzeczy, które pomogą nam promować działalność. Także to, co możemy zakupić, to na przykład materiały dydaktyczne, książki, pomoce, gry, które mogą nam właśnie pomóc prowadzić tą działalność ekonomiczną.
Myślę, że poznaliśmy już odpowiedzi na te najbardziej nurtujące nas pytania. To teraz może zapytam, dlaczego warto skorzystać z tych pakietów? Może znasz jakieś dobre praktyki albo przykłady wykorzystania właśnie takiego wsparcia, które tutaj oferujemy.
Co można zyskać i jakie są korzyści? No, ich jest wiele, ale może zacznę od tego, że organizacje pozarządowe coraz bardziej się profesjonalizują i też mają apetyt na realizację różnych działań i usług, które niekoniecznie można realizować z pomocą grantów. Dlatego ta działalność ekonomiczna i to, czego uczymy właśnie w pakietach, pozwala organizacji usamodzielnić się i uniezależnić od grantów, dotacji. Także kolejna taka korzyść to właśnie zwiększenie zakresu usług i zwiększenie oferty dla swoich odbiorców, klientów, także korzystanie z zasobów członków organizacji i ich talentów. Tak naprawdę <laughs> działalność ekonomiczna organizacji to sprzedaż wiedzy i umiejętności właśnie członków organizacji. Ja myślę, że też pandemia pokazuje nam, że niektóre formy działań i takiej aktywności, które też były pokrywane z grantów, już nie do końca może być realizowane. Dlatego też wydaje mi się, że ten okres roku, który mamy za sobą, też skłonił do refleksji i też może być przyczyną tego, że ta kreatywność właśnie w poszukiwaniu nowych działań czy nowych form działań będzie większa, tak? I należy to wykorzystać. Organizacja pozarządowa, to chciałabym przypomnieć, że oczywiście może być też partnerem, biznesowym partnerem dla innych sektorów, zarówno samorządu, jak i biznesu. Co mam tutaj na myśli? No, korzyścią tego, że będziemy prowadzić działalność ekonomiczną, jest to, że możemy występować właśnie w różnych przetargach i też oferować swoje usługi w sposób odpłatny. Możemy zapraszać na odpłatne kursy, możemy organizować różne imprezy na zlecenie, na przykład samorządu, ale też właśnie biznesowe imprezy.
Możemy na przykład wyposażać różne firmy czy samorząd w gadżety. Też bardzo popularne teraz, coraz bardziej myślę, są usługi cateringowe, które również mogą być właśnie oferowane przez organizacje pozarządowe. Ja myślę, że czasami organizacja prowadzi bardzo ciekawe warsztaty, które mogą stanowić na przykład dla biznesu niejako taką formułę integracji, team buildingu i też to też na pewno jest coś ciekawego, co możemy zaoferować, kiedy mamy tą działalność ekonomiczną. To, co oczywiście zyskujemy tutaj w pakiecie, to absolutna wartość edukacyjna, zarówno grupowa, jak i indywidualna, ponieważ w pakiecie mamy webinary, o tym powiedziałam, ale także konsultacje indywidualne głównie dostosowane do potrzeb danej grupy i danej organizacji. I to na pewno jest taki zysk. No, czasami jak rozmawiam z grupami i organizacjami z poprzednich lat, które uczestniczyły w naszych właśnie pakietach, mówią, że jest to wartość bezcenna, to właśnie ta wartość edukacyjna. Ale to, co jest tutaj, wydaje mi się, najcenniejsze, to inkubator, który jest swoistym laboratorium, pozwalającym w taki jednak bezpieczny sposób sprawdzić ten nasz pomysł na biznes, czy to działa, czy ten biznes jest potrzebny, czy będzie na niego właśnie zainteresowanie. Też macie przy okazji trwania tutaj i korzystania z inkubatora cały czas kompleksową opiekę i wsparcie doradców, no i właśnie możliwość prezentacji swojego pomysłu także innym organizacjom. Żeby zachęcić jeszcze bardziej, to mogę powiedzieć, że właściwie każdy pomysł można zrealizować w ramach pakietów na rozwój działań ekonomicznych. Każdy pomysł biznesowy my staramy się konsultować, wspierać Was, czasami urealniać i zadawać trudne pytania, ale wierzcie mi, że właściwie w jakiejkolwiek dziedzinie działacie, możecie przyjść z takim pomysłem do nas, bo na przykład mieliśmy już grupy takie jak Stowarzyszenie Grupa Teatralna Notabene, która działa w obszarze kultury i przygotowała autorski spektakl właśnie w ramach pakietu. Mamy stowarzyszenia, które się zajmują organizacją koncertów, wycieczek, opieki nad artystami. Mamy też takie organizacje, które zajmują się kursami dla kobiet, tworzeniem sesji fotograficznych, prowadzeniem portalu o ciało pozytywności i akceptacji dla kobiet. I ich organizowaniem eventów i ich pomysłem była też współpraca z reklamodawcami na tym portalu. Także z dziedziny pomocy takiej społecznej, bym powiedziała, i zdrowia mamy organizacje, które oferują terapię online, terapię dla osób dotkniętych depresją, to Fundacja Pandora, prowadzą grupy wsparcia właśnie związane z tą chorobą, ale też zupełnie inny pomysł to gabinety terapeutyczne i terapia logopedyczna oraz tworzenie autorskich i innowacyjnych pomocy właśnie do takiej terapii. Inny pomysł to prowadzenie warsztatów z rękodzieła i sprzedaż rękodzieła, ale też usługi rehabilitacyjne, usługi turystyczno-rekreacyjne pod tytułem organizacja właśnie na zlecenie gier miejskich, oprowadzanie wycieczek, też warsztaty z szycia, eventy integracyjne połączone właśnie z jakąś aktywnością, no nie mówiąc o branży sportowo-rekreacyjnej, czyli na przykład Nordic Walking z Bełchatowa, organizacja, która właśnie prowadzi takie inicjatywy, wycieczki, zawody, obsługuje ligę Nordic Walking, wynajmuje sprzęt. Więc pomysłów jest wiele i z każdej dziedziny można to po prostu zrealizować. Wierzymy, że z naszą pomocą będzie Wam po prostu łatwiej.
Dziękuję Ci bardzo. Jak widać, bardzo wiele pomysłów można dzięki temu wsparciu zrealizować i tak naprawdę ogranicza nas tylko i wyłącznie wyobraźnia. To jeszcze tylko, Magda, poproszę o takie krótkie podsumowanie i wskazówki dla ubiegających się o pakiet.
Ok, no to teraz takie podsumowanie i najważniejsze kwestie. Wnioski na pakiet rozwoju działań ekonomicznych składacie do 21 lutego 2021 roku do godziny 23:59 wyłącznie mailem. Mamy, to bardzo ważne, mamy dwa nabory. Nabór na OWES Region i mamy nabór na OWES Łódź. Dwa różne konkursy, które mają swoje dokumenty, więc proszę, żebyście określili, gdzie będziecie działać, czy na terenie Łodzi, czy na terenie regionu i w takim naborze wzięli udział. Także podane dane są, do których doradców należy przysłać i na jakiego maila należy przysłać wniosek. Wszystkie oczywiście rzeczy znajdziecie na naszych portalach, na Facebooku, na stronie www, ale jeszcze jest chwila czasu, można się do nas zgłosić o konsultację takiego projektu. To, co ważne, zanim się też zgłosicie, to proszę czytajcie regulaminy, informacje, także macie podane na stronach internetowych karty Karta oceny formalnej i merytorycznej wniosku. Będziecie wiedzieć, co bierzemy pod uwagę i proszę, żebyście po prostu się do tego zastosowali. Przed nami jeszcze parę dni, dlatego no, zachęcam do właśnie spotkań z konsultantami i też wymiany mailowej, jeśli chodzi o właśnie doradztwo jeszcze. To, co ważne, co też jest zawarte w regulaminie, ale przypomnę, że działania, które obejmuje pakiet i które należy opisać w projekcie, to 10 miesięcy, czyli realizacja Waszych działań w pakietach trwa od 1 marca do 31 grudnia. Wszystkie informacje znajdziecie na fanpage'u Centrum OPUS, na stronach www.opus.org.pl.
Dziękuję Ci bardzo za to, że ze mną porozmawiałaś. Mam nadzieję, że to nagranie będzie dla Was pomocne i że przekonaliście się dzięki niemu, że warto właśnie zawnioskować o dofinansowanie w ramach tego pakietu.
Dziękuję bardzo. Magdalena Korczyk-Waszak, doradczyni Centrum Promocji i Rozwoju Inicjatyw Obywatelskich OPUS.
No i oczywiście, jeśli tak to nagranie Wam się podobało, jeśli uznajecie je za przydatne, zasubskrybujcie ten kanał na YouTube, na pewno będzie się na nim pojawiało jeszcze więcej nagrań tego typu. No i zaobserwujcie nasz profil na Facebooku, tam też będziemy informować, kiedy pojawią się jakieś nagrania i informacje dotyczące najbliższych pakietów. Dzięki wielkie, cześć!